Dużo większe perspektywy są dla, dla aktorstwa w mocapie niż dla aktorstwa w teatrze, bo tam już, myślę, jest osiągnięte bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
Bardzo mocno trzeba by się postarać, aby dać nową jakość w teatrze. W kinie też. Teraz się pojawia trzy D.
Mhm.
To jest też trochę co innego. Coraz więcej pracujemy na green screenie e, i coraz więcej pracujemy także z, z postaciami, których nie ma w kinie. W Polsce na razie mało. Potem jak się zamknęła Alwernia, to nie wiem, czy w ogóle w najbliższym czasie będzie gdzieś jakaś okazja robić to tak w porządnych warunkach.
Mhm.
Ale y, tutaj jest cały czas coś nowego, a tam jest trochę stagnacja, dlatego ja wolę tu, <laughs> a nie tam.
Maćku, cześć.
Cześć.
Kim dzisiaj jesteś, Maćku?
E, Jestem tym, kim zazwyczaj, czyli e, kaskaderem, e, performerem motion capture.
Dzisiaj podpatrywałem Cię przez kilka godzin i widziałem, że umierałeś kilka razy, dużo biegałeś, odbijałeś się od niewidocznych ścian, walczyłeś różnego typu broniami.
Mhm.
To jest coś, co nabyłeś tych umiejętności jako osoba, która się szkoliła na własną rękę, czy to można się gdzieś tego nauczyć?
E, To znaczy w Polsce sytuacja dosyć jest złożona, e, różnimy się zdecydowanie od zachodu, e, no i troszeczkę to jest na własną rękę. E, Ja jestem jeszcze z pokolenia kaskaderów, którzy byli wychowani przez, nie w szkole, w zasadzie kaskaderskiej, tak jak one teraz funkcjonują i szkolą jakieś tam masy ludzi, którzy, którzy nie do końca znajdują później pracę w zawodzie, ponieważ rynek nasz polski nie jest tak chłonny, tym bardziej e, no, rynek filmowy i rynek mocapowy tak samo. E, Ja jeszcze jestem właśnie z pokolenia e, ludzi, którzy byli szkoleni przez... Nasza wiedza, na, którą my dostaliśmy, my dostaliśmy ją od pojedynczej osoby, mieliśmy pojedynczego mistrza, tak jak za starych, dobrych czasów to po prostu wyglądało.
Mistrza Meoncap, tak. Mhm. Ile osób, ile, ile postaci się już wcieliłeś w swoim dotychczasowym życiu zawodowym?
Nikt tego nie wie. <laughs> To jest niepoliczalne.
Byłeś potworem, byłeś głównym bohaterem, byłeś, bo tutaj rozmawialiśmy z Adrianem, że byłeś Wiedźminem Geraltem, byłeś kilkoma jeszcze dużymi postaciami, małymi.
Tak, tak, tak. Tak. Wszystko duże, małe, tak jak powiedziałeś, stare, młode, grube.
Kobiety, mężczyźni.
E, Wiesz co, z kobietami jest sprawa złożona.
A jednak.
E, Próbowaliśmy, e, próbowaliśmy na początku oszukać to i wykorzystać jak performera e, płci męskiej, żeby zagrał postać żeńską. E, No nie da się tego oszukać. Słyszałem o jednym przypadku, nie widziałem go na własne oczy, słyszałem o przypadku e, jednego performera, któremu się to udało. Mocap jest tak dokładnym systemem, jest, jest po prostu tak nie do oszukania, postać jest odarta ze swojej fizyczności, e, takiego tego e, aspektu psychologicznego. No i zostaje sam ruch, to jest nie do oszukania praktycznie.
Mhm. Sceny seksu kręcone za pomocą motion capture faktycznie inaczej, odbiegają zdecydowanie od tego, co się widzi podczas, nie wiem, wizyt na planie filmowym.
Mhm. To znaczy, nie wiem, nie byłem nigdy na planie filmowym, na którym kręcono scenę seksu, <laughs> I też nie odgrywałem żadnej sceny seksu w motion capture, ale z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że wszystko w motion capture musi być delikatnie przerysowane.
Mhm.
Ten ruch musi być bardziej teatralny. Z reguły postaci w grze są mniejsze. Jeżeli mówimy o gameplayu, no to już w ogóle tam ruch musi być bardzo szeroki, bardzo wyeksponowany. No a tutaj sceny, no to jest taka zabawa estetyką troszeczkę. No to jest takie, to jest mocno teatralne.
Mhm.
Mocap jest mocno teatralny.
Nadal ci ludzie traktują jako bardziej jako kaskadera, czyli facet, który wchodzi, popoci się, pofika kozły. Czy to, bo Adrian twierdzi, że ty już tobie widać jest taką, taki rys właśnie aktorski, że ty tymi czasami oszczędnymi ruchami ciała, ale jednak grasz i to zdecydowanie fajniej.
Widzisz, i dlatego używam słowa performer, bo nie mogę powiedzieć o sobie, że jestem aktorem, ponieważ aktor w największej części gra twarzą, gra mimiką, czego ja nie, nigdy nie byłem uczony i to jest na pewno moja najsłabsza strona. Ale moją najlepszą stroną jest moje ciało. Doskonale je czuję i tutaj sprawdziłem się na początku właśnie w rolach takich kaskaderskich typowo. Na mocapie jest tak, jest jeden aktor, który może zagrać wszystkie, wszystkie postacie, które tylko fizycznie potrafi odegrać. Nie liczy się moja aparycja, moja twarz, moje ciało, bo to można wszystko później zmienić. Także im więcej jestem w stanie ja zagrać, tym więcej pracy będę miał. Więc pojawiały się kolejne, kolejne zadania dla mnie. Ej, słuchaj, a może mamy taką scenę, może byś ją zagrał, bo akurat nie mamy nikogo, jak ci się nie uda, zagra to aktor. Ale jesteś tutaj, spróbuj. Mówię, czemu nie? I tak próbowałem, próbowałem i tak, i wychodziło. I potrzeba mnie tak naprawdę wyszkoliła.
Czy pamiętasz jeszcze jakieś sekwencje walk z Wiedźmina? Jeżeli chodzi o kwestię ruchów na przykład Geralta, ewentualnie innej, jakiejś innej postaci?
Tak, tak, oczywiście. Cały Geralt jest moim, jest moim produktem, cały system walki jest, jest moim dorobkiem, stworzonym przez lata i wręcz mogę powiedzieć, że jestem tym przeklęty, skażony tą właśnie tym sposobem poruszania się Geralta i jest dużo gier, gdzie walczę mieczem.
Tak, tak. <laughs> Mhm.
I bardzo ciężko jest mi kiedy odejść od Geralta, kiedy trzeba zrobić coś bardziej widowiskowego, no to muszę się naprawdę wysilać, żeby to nie był Geralt.
Odejść od Geralta. Mhm. Michał, co to jest?
Yy, markery refleksyjne.
Markery, które błyszczą, kiedy jest na nie skierowane z światło podczerwieni.
Tak, tak. One mają bardzo silny.
I one służą do wykrywania ruchu, właśnie tak jak widzimy za nami Maciek, który jest osobą, z której potem wybierzecie, czyli tutaj na tej stacji roboczej, tak, przekazywane są dane i pod koniec dnia możecie te informacje, które są sczytane z tych markerów, przekazać animatorom.
Tak, dostarczamy im szkielet, który jest później wrzucany na postać w grze.
Mhm.
Tak, no w grze na przykład, czy w filmie, czy, czy gdziekolwiek.
Jak, jak, jak szczegółowo dane są ściągane poprzez takie markery?
To jest bardzo precyzyjna rzecz i to ma dokładność tam do dziesiątych milimetra pozycji.
Mhm.
No i ta pozycja później właśnie tak sczytana do tych dziesiątek milimetra jest później wrzucana na, na, na szkielet. Także to jest bardzo precyzyjna rzecz, to są bardzo fajne dane, bo one są globalne.
Ile pracy potrzeba, żeby takie dane potem jeszcze obrobić, żeby je oczyścić, żeby spowodować, że wypuszczone dane od Was trafiają do, nie wiem, kolejnego etapu produkcji i są już...
Jeden, jeden animator później około miesiąca poświęca pracy na to, żeby obrobić dane z całego dnia.
Czyli taką sesję, którą widzimy za plecami, która trwa powiedzmy osiem godzin, potem przez trzydzieści dni jedna kolejna osoba dostosowuje do tego, żeby...
dwadzieścia jeden w miesiącu.
dwadzieścia jeden, dobra.
Tak, to jest, to jest miesiąc, bo miesiące takie dni roboczych, nie? Czyli dwadzieścia jeden dni i to daje około stu dwudziestu animacji takich growych, nie?
Mhm. Mhm.
Około pięciu minut materiału takiego filmowego.
Z Twojego doświadczenia, ile potrzebujemy dni zdjęciowych tutaj, ile potem jeszcze pracy animatora, żeby mieć taką fajną grę?
To zależy od tego, jak bardzo skomplikowana jest postać. Tak jak my robimy postaci Shadow Warrior, świetny, świetny przykład, dużo, dużo o tym wiem, to tam na przykład postacie mają około osiemdziesięciu animacji, czyli, czyli dwie trzecie dnia wystarcza na nagranie całej, całej postaci.
Shadow Warrior. Na pokrycie.
Czyli no półtorej, półtorej postaci dziennie jesteśmy w stanie zmokapować, a później to wchodzi jako, jako taka właśnie postać grywalna.
Mhm. Mhm. Jakie są problemy z pracą czy wytwarzaniem takich materiałów danych pod kątem motion capture i potem ich obróbką, jeżeli chodzi już po, o, po twojej stronie?
Najtrudniejszą rzeczą to są, to są propy, znaczy bronie dwuręczne, bo wtedy po prostu dwie ręce, dwie ręce muszą dobrze pasować do tej, do tej postaci i to jest po prostu bardzo, bardzo czasochłonne.
Mhm.
Po prostu trzeba to dobrze obrabiać, tam jest dużo zabawy z palcami.
Mhm.
Postać, która nie ma broni, jest dużo łatwiejsza w produkcji i dużo szybciej idzie. No, także te dane, co ja teraz przytaczam, to są takie moje średnie, które sobie policzyłem z różnych, z różnych sesji, a ich troszkę mieliśmy, także to jest próbka około piętnastu sesji, także to dosyć jest taka reprezentatywna.
Mhm.
Ale najtrudniejsze, najtrudniejsze są bronie dwuręczne, no i interakcje, bo później jest problem polega, główny problem polega na tym, że postaci są, mają różne proporcje niż aktorzy.
Mhm. Mhm.
I jeśli one się bardzo różnią, to wtedy jest to dużo, dużo trudniejsze.
Jasne.
Nie?
Czy jest problem związany z na przykład zwierzętami? Czy się dokonuje motion capture?
Rzadko. Ja się nie spotkałem, bo no, zwierzęta są mało kontrolowalne, a poza tym je łatwiej zrobić z ręki.
Aha.
Bo pamiętajmy o tym, że zawsze animator ma możliwość ręcznie stworzenia animacji z jakichś referencji, które są teraz no, dostępne dowolnie.
Mhm.
Mamy YouTube'a i to, to po prostu działa pięknie. Także takie rzeczy robi się ręcznie. Po prostu dużo, dużo problemów. A człowiek jest przewidywalny, można mu powiedzieć, co on ma zrobić.
Mhm. I to powtórzy różne sekwencje tysiące razy.
Dlatego powtórzę, tak, tak, to jest, ma, animacje growe mają bardzo dużo, dużo wymagań takich produkcyjnych, które, które trzeba, które trzeba się stosować.
Mhm.
I zwierzęta jest takie.
Co jest, co jest twoim marzeniem jako, jako artysty zajmującego się kwestiami animacji? Co byś chciał zrobić w swojej karierze?
No na pewno kiedyś zrobić jakąś bardzo, bardzo dobrą animację twarzy w końcu, żeby to działało tak, tak ten rigerskie głównie, tak, bo chodzi o to, żeby zrobić dobrze, dobrze ten rig, rig twarzy.
Mm. Jest to wyzwanie takie, że faktycznie jest tego nikt... Aha.
O ile sam, samo uzyskanie danych teraz już jest w miarę proste, bo można i z mocapu takiego zwykłego, i z headmountów, nie, z, z wideo, te, te software'y do tego są już całkiem zacne, no to zrobienie takiej naprawdę realistycznej twarzy to jest, to jest wyzwanie.
Mhm.
You feel lucky, chump? I mean, punk? Damn, I always fuck that up.